dwadzieścia pięć lat temu odbyło się spotkanie Lecha Wałęsy z generałem Czesławem Kiszczakiem. To wtedy ustalono procedurę i zakres obrad oraz ostateczny termin rozpoczęcia dramatycznego w skutkach Okrągłego Stołu. W ich wyniku prezydentem został generał Wojciech Jaruzelski, a ministrem spraw wewnętrznych Czesław Kiszczak.
Nie było to zresztą pierwsze spotkanie Wałęsy z Kiszczakiem, gdyż na tym spotkaniu Wałęsa powitał Kiszczaka słowami: Czesiek, mówiłem ci, że przyjdziesz do mnie na kolanach. Czyli znali się na tyle długo, że już byli na ty. Jakie to miało znaczenie no, w sensie historycznym? Znaczy, że wtedy zapadła decyzja, że okrągły stół i porozumienie będzie robione z Wałęsą, na co jakiś odłam w partii nie miał ochoty. Chcieli jej Wałęsę po prostu no, wykorzystać do, do tego, co zrobił i resztę już prowadzić bez niego. No to, to właśnie ubóstwienie przez społeczeństwo Wałęsy, no oczywiście, oczywiście wiarygodność tego, <laughs> wiarygodność tej zdrady bez Wałęsy byłaby niewielka.
Utworzenie Senatu z liczbą stu senatorów, kwotowe wybory do Sejmu, gdzie sześćdziesiąt procent miejsc, czyli dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć mandatów, miało być zagwarantowane dla Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego i Stronnictwa Demokratycznego, a także ustanowienie Urzędu Prezydenta P R L. To tylko niektóre z uzgodnień Okrągłego Stołu, będącego następstwem konsultacji na linii Lech Wałęsa-Czesław Kiszczak. Porozumienie z najwyższymi władzami P R L, którego sygnatariuszami i głównymi, choć wątpliwymi bohaterami byli Kiszczak i Wałęsa, pozwoliło w rzeczywistości na dalsze piastowanie głównych stanowisk w państwie przez komunistów. Opozycjoniści nie mają wątpliwości, taki układ był zdradą wartości, o które walczyła Solidarność.
dwudziesta piąta rocznica to bardzo dobra okazja do tego, żeby przypomnieć, no i tu powiem otwarcie, zdradę, której przywódcy Solidarności reprezentujący wtedy nas w, w Magdalence, jako rzekome kierownictwo narodu, dokonało i w tej Magdalence, i później przy Okrągłym Stole. Chodzi mi zasadniczo o taki główny element, już nawet nie, nie to, że zgodzono się na ten teatr okrągłostołowy, nie ujawniając opinii publicznej, że warunkiem wstępnym była zgoda Solidarności na prezydenturę Jaruzelskiego, w związku z tym również władzę Kiszczaka, i, czyli S B, S B C i tak dalej.
Na mocy porozumień okrągłostołowych możliwe było zarejestrowanie Solidarności. Jednak jak się później okazało, była to Solidarność odgórna, czyli jej władze były z góry ustalone, a decyzje w tym zakresie należały do Lecha Wałęsy.
Wśród działaczy komunistycznej opozycji zabieg ustawiania Solidarności według zaleceń konkretnych osób nazywany jest akcją Renesans dwa.
Bezpośrednio po trzynastego grudnia próbowano odbudować Solidarność w nowej formie i to się nazywało Operacja Renesans, prowadzona przez Służbę Bezpieczeństwa. No i właśnie na tej Magdalence, w trakcie obrad tej Magdalenki dwudziestego siódmego stycznia doszło do Renesansu dwa, czyli właśnie zgody na budowę Solidarności niedemokratycznej, nieoddolnej, tylko od góry. Poczynając, czyli Lech Wałęsa założy na nowo Solidarność, mianuje jej kierownictwo.